Cześć i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim super kanale. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam vloga z Hobby Horse Cup. Także tak, tu już jedziemy na miejsce. A tutaj jesteśmy już na miejscu, idę z moimi szczotami na halę. Tak jeszcze szybko dodając, Hobby Horse Cup było już jakieś około 2 tygodnie temu, tydzień, ale dopiero teraz znalazłam czas i siłę na zmontowanie tego vloga, także tak, będą tutaj zarówno jakieś randomowe urywki, tak jak i faktycznie przejazdy i takie rzeczy, także tutaj aktualnie czekałam na moje konkurencje. A tu widzimy mojego nowego szczota, Velveta, ponieważ odbierałam go na Hobby Horse Cup, tak samo jak dawałam i dwa szczoty, zamówionego i kupionego. Tu widzimy mój przejazd 80 cm, w którym zajęłam szóste miejsce, także jestem z siebie w sumie dumna, bo nie spodziewałam się, że coś zajmę na tych zawodach. Ale poza tym przejazdem to w sumie nie było tak ciekawie, bo z jednego zrezygnowałam, co też zaraz pewnie będzie pokazane. No i na ujeżdżeniu zajęłam 11. miejsce, z czego jestem bardzo niezadowolona, no ale trudno. Stwierdziłam również, że wrzucę Wam ten przejazd z drugiej perspektywy, ponieważ na piątej przeszkodzie coś się dziwnego stało. Mimo tego, że dostałam niby to szóste miejsce za galop, to nie uważam, że był on najlepszy, tak samo jak ten przejazd, bo nie wiedziałam, czy mam to jechać na szybkość, czy w końcu na ten galop i pojechałam pół na pół. Tutaj mamy kolejny przejazd. No niestety z niego zrezygnowałam w połowie, ponieważ nie umiem jechać takiej wysokości na szybkość. Zestresowałam się, nie miałam już siły i stwierdziłam, że lepszą decyzją będzie zrezygnowanie z niego, ponieważ nie wyszłoby mi to na dobre, także tak. Przechodząc dalej, mamy potęgę, na której udało mi się skoczyć 105. Zapewne skoczyłabym trochę wyżej, gdyby ustawiali co na przykład 5 cm, a nie co 10, więc trochę słabo, ale jestem dumna z siebie. A tutaj mamy kawałek Belgijki, tańczyłam ją z Valor oraz z Green. No, Belgijka w trójkę nie jest najlepszym pomysłem, ale akurat tą fajnie się tańczyło. A tutaj oczekiwałam na swoją konkurencję, swoją kolej w ujeżdżeniu. I tutaj mamy mój przejazd. W zasadzie nie cały chyba, ponieważ są tu tylko raczej urywki. No ale co? Tragedia, tyle powiem.
No i już po zakończeniu się tej konkurencji była, powiedzmy, impreza. W jakimś stopniu mogę to tak nazwać. No, to był chyba najciekawszy moment tych zawodów. Nie będę was oszukiwać w żadnym stopniu. No, po prostu śmiesznie było bardzo. I przechodząc już tak mniej więcej do końca tego odcinka, chciałabym wszystkim podziękować za te zawody. Uważam, że były w miarę udane. Jeśli chodzi o atmosferę, na pewno, o ocenianie jakkolwiek nie były najlepsze, ale pod względem atmosfery jak najbardziej. Tutaj już widzicie, jak czekałam na rodziców i następnie jak już wracałam do domu, także do zobaczenia w następnym odcinku i cześć!